Hej, słyszeliście kiedyś o królu, który miał takiego pecha, że historia nadała mu przydomek bez ziemi? To Jan, król Anglii, i jego historia jest naprawdę niesamowita. Wyobraźcie sobie, odziedziczył tron po swoim słynnym bracie Ryszardzie Lwie Serce, ale zamiast chwały czekała na niego seria porażek. Wdał się w konflikt z królem Francji i stracił prawie wszystkie angielskie posiadłości na kontynencie, w tym Normandię, którą jego przodkowie zdobyli wieki wcześniej. To właśnie wtedy przylgnął do niego ten niezbyt chlubny przydomek. Ale to nie koniec. Popadł też w konflikt z papieżem i własnymi baronami. Ostatecznie został zmuszony do podpisania Wielkiej Karty Swobód, dokumentu, który ograniczył jego władzę i stał się fundamentem dzisiejszej demokracji. Jan bez ziemi, może i pechowy król, ale jego panowanie na zawsze zmieniło bieg historii. Chcecie więcej takich opowieści? Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie i do zobaczenia.